Nie, ja nie chcę słonia połkniętego przez węża boa. Boa jest niebezpieczny, a słoń zajmuje zbyt dużo miejsca. Ja chcę baranka. Nie, ten baranek jest już bardzo chory. Chcę zdrowego baranka. To nie baranek, to baran. Spójrz, ma rogi. Ten baranek jest już bardzo stary. Narysuj mi innego.
To skrzynka, twój baranek jest w środku.
O to mi właśnie chodziło. Myślisz, że potrzebuję dużo miejsca?
Dlaczego pytasz?
Bo mam tak mało miejsca.
Tyle na pewno starczy, to bardzo mały baranek.
Nie taki znowu mały. Zobacz, zasnął.
Prawda? A do tego przyszłam na świat wraz ze słońcem. Zdaje się, że to pora śniadania. Czy byłby pan tak uprzejmy? Nie straszne mi tygrysy z ich szponami.
Na mojej planecie nie ma tygrysów. A poza tym tygrysy nie jedzą roślin.
Nie jestem rośliną.
Oj, przepraszam.
Strasznie tu u pana zimno. Ma pan może klosz?
Bogu, że nie zmrużyłem oka, nie mogłem się powstrzymać.
Dobrze. Wobec tego nakazuję ci ziewać. Wobec tego nakazuję ci ziewać. Od lat nie widziałem nikogo ziewającego. Ziewanie to dla mnie niecodzienny widok. No dalej, ziewnij se jeszcze raz.
Się nie uda. Ten rozkaz nie onieśmiela.
Wobec tego nakazuję ci raz ziewać, a raz... Gdybym rozkazał generałowi, by zmienił się w morskiego ptaka, a generał nie wykonałby rozkazu, to ja byłbym temu winien, nie generał.
Czy mógłbym usiąść?
Nakazuję ci usiąść.
Za pozwoleniem waszej królewskiej mości, czy mógłbym zadać pytanie?
Rozkazuję ci zadać pytania.
Czyim wasza wysokość jest królem?
Wszystkiego.
Wszystkiego?
Tego wszystkiego.
Tego wszystkiego?
Wszystkiego.
A czy gwiazdy są posłuszne waszej wysokości?
Oczywiście. Wystarczy.
Dzień dobry. Cóż za dziwaczny kapelusz.
Służy mi do składania ukłonów. Kłaniam się, jak ktoś mi oklaskuje. Uderz dłonią w dłoń.
To zabawniejsze niż wizyta u króla. A co trzeba zrobić, żeby kapelusz spadł?
Czy bardzo mnie podziwiasz?
Ale co to znaczy podziwiać?
To znaczy, że przyznasz, że jestem najmądrzejszy, najładniej ubrany i najbogatszy na całej planecie.
Ale tutaj nikogo innego nie ma.
Zrób mi przyjemność i podziwiaj mnie mimo wszystko.
W takim razie podziwiam cię. To zabawne. U ciebie dzień trwa minutę?
Nie ma w tym nic zabawnego. Rozmawiamy ze sobą już od miesiąca.
Od miesiąca?
Tak jest, 30 minut, 30 dni. Dobranoc.
Wiem już, co zrobić, byś mógł odpocząć, kiedy zechcesz.
Wciąż mam ochotę odpoczywać.
Twoja planeta jest tak mała, że można ją obejść zaledwie 3 krokami. Wystarczy, że kiedy zechcesz odpocząć, pójdziesz powoli przed siebie, stale zostając w słońcu. I będziesz mógł odpoczywać jak długo zechcesz.
Na niewiele mi się to zda. Najbardziej bowiem lubię spać.
A, to szkoda.
Szkoda.
22, 22 plus 6, 28. Nie mam czasu zapalić go z powrotem. 26 plus 5, 31. Uff, to daje razem 501 622 731.
500 milionów czego?
Co? Jeszcze tu jesteś? 501 milionów, no sam już nie wiem czego. Mam mnóstwo pracy. Jestem poważnym człowiekiem. Nie mam czasu na głupstwo. 2 plus 5.
500 milionów czego?
Od 45 lat mieszkam na tej planecie, tylko 3 razy zakłócono mi spokój. Za pierwszym razem 22 lata temu zjawił się jak Bóg wie skąd jakiś chrobąszcz. Potwornie hałasował i 4 razy pomyliłem się w rachunkach. Za drugim razem 11 lat temu miałem atak reumatyzmu. Brakuje mi ruchu, nie mam czasu na leniuchowanie. Jestem poważnym człowiekiem. A to jest trzeci raz. Co to ja mówiłem? Aha, 501 milionów.
Milionów czego?
Milionów, no, tych małych, które czasem widać na niebie.
Much?
Nie, tych małych, no, tych, co błyszczą.
Pszczół?
Ależ nie. Tych takich małych błyskotek, na które gapią się lenie. I nie mam czasu.
A, gwiazdy.
No właśnie, gwiazdy.
I co ty robisz z tymi 500 milionami gwiazd?
501 622 731 gwiazdą. Jestem poważnym człowiekiem, precyzyjnym.
No i co ty robisz z tymi gwiazdami?
Co z nimi robię?
Właśnie.
Nic. Posiadam je.
Posiadasz gwiazdy?
Tak.
Ale widziałem już króla, który...
Królowie nie posiadają, królowie panują. To coś zupełnie innego.
Ale co masz z posiadania gwiazd?
Jestem bogaty.
A co masz z bycia bogatym?
Mogę kupić nowe gwiazdy, jeśli ktoś się odkryje.
To przypomina trochę sposób rozumowania pijaka. Ale jak można posiadać gwiazdy?
A czyje one są?
No nie wiem, niczyje.
Wobec tego są moje, bo pierwszy o tym pomyślałem.
I to wystarczy?
Oczywiście. Gdy znajdziesz diament, który do nikogo nie należy, należy do ciebie. Gdy trafisz na wyspę, która jest niczyja, jest twoja. Jeśli pierwszemu przyjdzie ci do głowy jakiś pomysł, to idziesz go opatentować i jest twój. A ja posiadam gwiazdy, bo nikomu wcześniej nie przyszło na myśl, by je posiadać.
To prawda. A co z nimi robisz?
Zarządzam nimi, liczę je raz po raz. To niełatwe, ale jestem poważnym człowiekiem.
Ja, jeśli posiadam szalik, mogę obwiązać nim szyję i zabrać ze sobą. Jeśli posiadam kwiat, mogę go zerwać i też zabrać ze sobą. Ale ty nie możesz zabrać ze sobą gwiazd.
Nie, ale mogę je ulokować w banku.
A co to znaczy?
To znaczy zapisać na karteczce ich ilość, a następnie włożyć karteczkę do szuflady i zamknąć szufladę na klucz.
I to wszystko?
W zupełności wystarczy.
Zabawne. To nawet poetyczne, ale niezbyt poważne. Ja posiadam kwiat, który codziennie podlewam. Posiadam 3 wulkany, które przeczyszczam raz w tygodniu, bo przeczyszczam też ten wygasły, tak na wszelki wypadek. Moje wulkany i mój kwiat mają pożytek z tego, że je posiadam, ale ty do niczego nie przydajesz się gwiazdom. Geograf.
Geograf to uczony, który wie, gdzie znajdują się góry, pustynie, oceany, morza i rzeki.
O, ciekawe. Wreszcie jakiś prawdziwy zawód. Piękną ma pan planetę. Czy są tu oceany?
Tego nie wiem.
O, a góry?
Tego nie wiem.
A miasta, rzeki, a pustynie?
Tego też nie wiem.
Ale przecież jest pan geografem.
Tak, ale nie odkrywcą. Bardzo brakuje mi odkrywców. Przecież to nie geograf będzie liczył miasta, rzeki, morza, pustynie i oceany. Geograf jest zbyt ważny, by się szwendać. Geograf nie wychodzi zza biurka. Przyjmuje za nim odkrywców. <clears throat> Zadaje im pytania i notuje ich spostrzeżenia. A jeśli spostrzeżenia któregoś z nich wydadzą mu się interesujące, geograf zleca dochodzenie w sprawie moralności odkrywcy.
Dlaczego?
Ponieważ odkrywca, który kłamie, mógłby wyrządzić szkodę w księgach geograficznych, jak również taki, który zbyt dużo pije.
Dlaczego?
Ponieważ pijący widzą podwójnie. I geograf odnotowałby dwie góry w miejscu, gdzie jest tylko jedna.
Znam kogoś, kto byłby złym odkrywcą.
To możliwe. A więc, kiedy moralność odkrywcy zdaje się zadowalająca, zleca się dochodzenie w sprawie jego odkrycia.
Sprawdza się je na miejscu?
Nie, to zbyt skomplikowane. Nakazuje się odkrywcy, by przedłożył odpowiedni dowód. Jeśli chodzi o górę, nakazuje mu się, by przywiózł stamtąd kilka głazów. Ale przecież przybywasz z daleka, więc jesteś odkrywcą. Opisz mi swoją planetę. A więc...
U mnie nie ma niczego ciekawego. Mam bardzo niewiele miejsca. Mam też 3 wulkany, 2 czynne i jeden wygasły, ale nigdy nic nie wiadomo.
Nigdy nic nie wiadomo.
Mam też kwiat.
Kwiatów nie odnotowujemy.
Dlaczego? Przecież kwiaty są najpiękniejsze.
Ponieważ kwiaty są efemeryczne.
Ale co to takiego efemeryczne?
Księgi geograficzne to najcenniejsze z wszystkich ksiąg. <clears throat> Nie ulegają przedawnieniu. Bardzo rzadko się zdarza, by góra zmieniła miejsce, albo żeby w oceanie zabrakło wody. Odnotowujemy rzeczy wieczne.
Ale wygasły wulkan może się przecież obudzić. Co to znaczy efemeryczne?
Czy wulkan jest wygasły, czy nie, to dla geografów nie ma znaczenia. Dla nas znaczenie ma góra. Góra się nie zmienia.
Ale co to znaczy efemeryczne?
To znaczy zagrożone bliskim unicestwieniu.
Moja róża jest zagrożona bliskim unicestwieniem?
Jak najbardziej.
Moja róża jest efemeryczna. Ma tylko 4 kolce do obrony przed światem, a ja zostawiłem ją tam samą. Co radzi mi pan zwiedzić?
Ziemię, słyszałem na jej temat pochlebne opinie.
Po to, by zawsze móc odnaleźć drogę do swojej... O! Spójrz na moją! Jest tuż nad nami.
Piękna. Co cię tu sprowadza?
Mam problem z pewnym kwiatem.
Aha.
Gdzie są ludzie? Tak tu jakoś samotnie na pustyni.
Wśród ludzi też byłoby ci samotnie.
Ciekawe z ciebie stworzenie. Cienkie jak palec.
Ale jestem potężniejszy niż palec samego króla.
Nie wyglądasz na potężnego.
Ale mógłbym cię unieść dalej niż jakikolwiek okręt. Tego, kogo tknę, oddaję ziemię, z której przybywa. Ale ty jesteś niewinny. Przybywasz z innej gwiazdy. Żal mi ciebie, taki słaby na tej planecie z granitu. Mógłbym ci pomóc, gdybyś któregoś dnia zatęsknił za swoją planetą. Mógłbym.
A zrozumiałem dobrze.
Ale nie rozumiem, dlaczego każde twoje zdanie jest zagadką.
Rozwiązuję wszystkie zagadki.
Nie miał siły, by opanować łzy. Kolejny dzień nie cieszył go i nie czekał na pierwszy promyk słońca. Był jak mgła, niewidzialny, tajemniczy, był jak król róży kwiat, delikatny, był jak cichy wiatr, całkiem wolny, lecz samotny jak ocean bez dna, nieszczęśliwy.
Mały książę, gdzie cię niesie wiatr? W twoim świecie skradziony jest czas. Róża płacze, cicho woła cię w snach, a ty w gwiazdach szukasz swoich prawd. Planety małe, samotne jak ty, szepczą historie, co kryją ich dni.